Rehearse, every verse is wild. Make a sucker M C go reverse his style.
Siemano wszystkim, z tej strony Locoste. Witam was w takim odcinku polecającym, takim e, nie live z polecaniem, tylko w takim odcinku polecającym, w którym polecę wam super grafika, który wy wykonał mi taki oto layout, jaki teraz za chwilę zauważycie na swoich ekranach. O proszę. To jest ten layout, który dla mnie, dla mnie zrobił ten oto człowiek, który, jak klikniecie sobie tu, kierujecie się na jego kanał. Tak jak widzicie, on też ma super layout, yy, ogólnie robi, tutaj macie informację, normalny layout yy, to są wymagania od sześćdziesięciu widzów, partnerski to dwieście widzów, bo raczej yy, mniej widzów to nie, <laughs> nie będziecie mieli, jeżeli, jeżeli macie partnerstwo. Intro, outro, minimum osiemdziesiąt widzów, ogarnięty kanał. Chcesz ze mną coś nagrać, to pisz na P W Skype. Tutaj macie jego Skype, jest w partnerstwie z R P M. Tak jak widzicie, zrobił dla mnie tutaj speedarta, dałem mu łapkę, od razu czterdzieści jeden wyświetleń, co mnie cieszy bardzo. Tak więc polecam wam tego grafika, jeżeli szukacie jakiegoś dla siebie, macie nudne layout, szukacie intra, to możecie zobaczyć na jego kanał, poglo-, pooglądać jego pracę. Może zobaczmy jedno dzieło z jego intro. Proszę. No właśnie. To było jedno dzieło z jego intro. Tutaj kolejne tło, tak jak widzicie, robi wszystko idealnie, z dbałością o szczegóły. Zamówiłem, e, ten layout niedawno, mm, i od razu w jakieś pół godziny zrobiłem ten layout. To jest naprawdę dla mnie... Uch, dużo nie musiałem czekać i patrzę, o już. Tak więc polecam wam ten kanał, e, Wampirmaxitesv trzy. I wbijajcie na jego kanał, klikacie subskrybuj i, i to tyle. Teraz się z wami pożegnam. Trzymajcie się, cześć.